Na program zaprasza autoryzowany serwis samochodowy Eurowarsztat Mototech Piaski.
Przedszkole samorządowe w Karolewie zyskało kolejne sale. Zakończył się etap rozbudowy, który pozwoli przyjąć kolejne maluchy do placówki.
Społeczeństwo, żeby mogło prawidłowo się rozwijać, musi mieć spełnione odpowiednie warunki. Jednym z nich jest właściwie zorganizowany system oświaty, a on zaczyna się właśnie od przedszkola.
Jak mówiła dyrektorka placówki, to przede wszystkim inwestycja w przyszłość, czyli w dzieci.
Oczywiście warunki są dużo, dużo lepsze niż w starej części. Mamy tutaj nowoczesny sprzęt, mamy tablice multimedialne, mamy dywan, magiczny dywan, mamy tablicę Knokera, mamy też różne zajęcia dodatkowe jak rytmikę, mamy język angielski, mamy również japońskie szachy, także dzieci na pewno dużo lepiej się rozwijają. Jeżeli to wszystko jest możliwe tutaj właśnie w tym naszym przedszkolu i mogą z tego wszystkiego korzystać.
Życzę przede wszystkim, aby Borek Wielkopolski jak najlepiej się rozwijał, a państwo mieszkańcy byli jak najbardziej zadowoleni.
Inwestycja była możliwa dzięki wsparciu funduszy rządowych. Dlatego w tym ważnym dla społeczności boreckiej wydarzeniu udział wzięła Marlena Maląg, minister rodziny i polityki społecznej.
Wsparcie dla samorządów, nawet tych najmniejszych, jest potrzebne, aby Polska dynamicznie, równomiernie się rozwijała. I takie inicjatywy jak budowa czy żłobka, przedszkola, które służą dzieciom, ale czyli służą temu wychowaniu przyszłych pokoleń, są istotne, ważne. Dlatego też z rządowych programów, zarówno z programu Maluch Plus, ale także programu inwestycji strategicznych, bardzo się cieszę, że pan burmistrz korzysta właśnie z tych środków. Tutaj dla samorządu Borka Wielkopolskiego w tej drugiej edycji trafia około 3 milionów złotych. W poprzedniej również środki trafiły. I przede wszystkim to jest właśnie wielkie zadanie, które służy spełniać, można powiedzieć, marzenia mieszkańców, bo te projekty, które pan burmistrz zaproponował, to są projekty, na które długo oczekiwali mieszkańcy Borku Wielkopolskiego. Teraz te marzenia się zrealizują, dlatego też jako rząd ta wspólne działania rządu i samorządu, one przyczyniają się do tego, że Polska może się rozwijać, mogą się małe nasze ojczyzny rozwijać.
Na tym nie koniec inwestycji w to miejsce. Gmina Borek Wielkopolski już rozstrzygnęła przetarg na kolejny etap rozbudowy placówki. Prace mają się rozpocząć na dniach.
Dostaliśmy też dofinansowanie z Polskiego Ładu i będzie rozbudowany obiekt o kolejne 3 sale plus salka sensoryczna. Krótko mówiąc, będzie tutaj 10 oddziałów, a więc 250 dzieci znajdzie tutaj dla siebie miejsce. Oprócz rozbudowy tutaj pod tym względem infrastruktury, również obecny plac tutaj zostanie Cały zagospodarowany, rozbudowany, a z tyłu, czego tu nie widać, mamy jeszcze taki placyk bardziej zacieniony i tam również będzie placyk edukacyjny. W poniedziałek firma, która budowała drugi etap, tak się złożyło, wygrała też kolejny etap, dlatego nie boimy się o wykonawcę. Chciał już dzisiaj przywozić narzędzia. Jak dowiedział się, że dzisiaj mamy uroczystości, przełożył to na poniedziałek. Także w poniedziałek jest już kopanie fundamentów.
Nowy obiekt chwalili rodzice, dzieci też były zadowolone.
Bardzo ładnie. Czysto, przejrzyście, tak. Dwójka uczęszcza i trzecia córeczka zaczyna od września.
Starsi synowie chodzili właśnie do przedszkola, a tutaj właśnie córeczka, która ma 2 latka, to za rok też tutaj przyjdzie, także właśnie przyszliśmy zobaczyć, jak to wygląda nowa część.
No warunki? Jak warunki się podobają?
No bardzo ładnie, podobało się bardzo krzesełka, chciała tutaj zostać. <laughs>